Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.
Grali, śpiewali, tańczyli. dwudziestego trzeciego października w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Białogardzie odbył się drugi powiatowy międzyszkolny, gimnazjalny i ponadgimnazjalny festiwal talentów Młodzi Zdolni.
Więc nie weź mi
Szeroka gama talentów zachwyciła całą widownię oraz jury, w którym zasiedli pomysłodawczyni festiwalu Agnieszka Materko, tancerz Łukasz Maciuk oraz dyrektor artystyczny chóru Belcanto Paweł Mielcarek.
Nie powrócą, nie powrócą już nie.
I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know to dance. But when you call me baby, I know I'm not the only one.
Dodatkową atrakcją imprezy był występ gościa specjalnego, wokalistki Zosi Karbowiak, z którą młodzi artyści mogli porozmawiać oraz zdobyć cenne wskazówki do swojej dalszej pracy artystycznej.
Tak wiele spraw umknęło nam, szukałam cię od wielu lat. Wciąż nie wiem, jak wyrazić mam, jak bardzo mi ciebie brak. Kiedy nie ma ciebie, Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma w miejscu stoi czas. Nie ma, nie ma mnie, nie ma, kiedy nie ma ciebie, pustka ogarnia cały mój świat.
Grand Prix i bon podarunkowy Festiwalu Talentów Młodzi Zdolni otrzymał uczeń Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych Tomasz Terek za niesamowity taniec i przekaz emocjonalny. Wartość bonu to osiemset złotych.
Wręczenie nagrody.
Everybody is here to party.
Swimming in your sea, caught my eye. I don't wanna chase you all night. I wanna make you feel more than alright. There's no gravity. I just want to take you
Drugie miejsce i bon podarunkowy na kwotę sześćset złotych zdobyła uczennica Liceum Ogólnokształcącego imienia Bogusława Dziesiątego w Białogardzie Ewa Haik za wzruszający wokal. Trzecie miejsce i bon o wartości czterystu złotych przypadł uczennicy prywatnej szkoły Sukces Michalinie Maciejewskiej za interpretację utworu Oczy szeroko zamknięte.
Czas tak pędny magicznie, w złocistej kropli bursztynu uczy się cię na pamięć. Nieruchomymi palcami rozpaczliwie na pamięć, szeroko zamkniętymi oczami. Chwytam zachłannie od nowa całego zdanie po zdaniu.
Specjalną nagrodę dyrektora Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych zdobyła uczennica Gimnazjum z Pomianowa Patrycja Relisko za spektakularny występ aktorski w piosence Małgośka.
Zapisani w rzędzie, białe koszule naszym zespół.
Nie wiedziałam, co ze mną będzie, gdy tamtą dziewczynę po ujrzałam z nim. Małgośka mówiąc, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka, kochaj nas, na zbiórki przyjdzie czas, zaśpiewaj nas, zatańcz raz. Małgośka tańczy kwit, a z niego sobie kwit, a z niego kwit sobie kwit.